Cicho. Witam Sigmy i Sygielki. Wreszcie po kilku minutach e, próbowania wejścia jest! Za niedługo będzie event. Ej, czemu nie można... A no tak, mroczna obecność pewnie. Ej, po co ty wyszłaś? Kurde. Jak możecie tu widzieć, e, domek z, e, z różnymi takimi fioletowymi, kurde, jakby to nazwać, smugami mrocznej obecności oraz rybka! Rybka! Kurde, jak on się nazywał? Klopi? Klopi? Nie. O! Ci sami, co w G. Jest! Event Simpsonów! Chłopaki? Nie, nie! To nie dobrze, to nie skończy się dobrze. Nadzieja? Jones? Siema.
Dobra, Jones, to tutaj.
Super! Czego to było?
Niestabilność rośnie, a domek na drzewie tylko pogarsza sprawę.
O nie, Kraken!
W porządku, pora zapieczętować wyłom i uwięzić pana demona w krainie duchów.
Oby twoje ulepszenia do urządzenia zadziałały.
To porządny sprzęt.
Kurde. Będę musiał poprawić. No nie, nie, nie!
Dobra, Jones, jeśli masz zamiar coś zrobić, to teraz!
To albo wszystko naprawi, albo wkopie nas na całego.
No to wkopię. Czekajcie. Oj.
Widzisz?
Jest.
Mąka z masłem.
Kurde. Co się stanęło? Kurde, nie widziałem. Aha. Nie, ja stąd uciekam.
Cóż, jest gorzej. O wiele, wiele gorzej.
O nie. Wiedziałem, że mroczna obecność to będzie jakiś kraken. No.
Demon nie może przejąć wyspy.
Mamy przesrane. <laughs>
Kong, czy widziałeś kiedyś tak świniastyczne, piękne macki?
Co?
Widzę, że przepełnia cię miłość. Wielki demonie, pomożemy ci pokonać ludzi. Po czym weźmiemy ślub i będziemy mieli dziesięć tysięcy ośmiorniczaków.
Wy, ty, wy? Niam.
<laughs> <laughs> Wasza marna broń jest niczym wobec naszych bitewnych kopuł.
To jasne.
Spróbuj tego, robalowy dziwolągu.
Bezczelność!
Ale co z nami? No i...
Megatron, patrz! Odłamek punktu zerowego! Dorwij go, zanim demon zniszczy wyspę jego mocą!
To nie jest mroczna obecność? Jest! Mamy odłamek odłamka. Tak się to mówi? Jest!
Uwaga! Statek znajduje się w tunelu czasoprzestrzennym do nieznanej rzeczywistości alternatywnej.
Czy...
Rekomenduję maksymalne przerażenie.
Punkt zerowy!
Zaraz, zamiast do alternatywnej rzeczywistości trafimy z powrotem do Springfield. Cofnąć się!
A.
Kalibracja tuneli czasoprzestrzennych to skomplikowane zadanie. A! Rekalibruj się! Rekalibruj się!
Nie! Musimy wrócić na wyspę!
Springfield!
Wyspa!
Springfield!
Punkt zerowy!
Springfield! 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 Springfield!
Springfield. Kurde.
Springfield!
Wyspa? Uwaga! Nastąpiła konwergencja wielu rzeczywistości. Sugeruję zachwyt w pełnej skali.
Wow.
Wyspa Springfield.
Niesamowita! A teraz czas ją podbić! <laughs>
Uuu, to musiało zaboleć. Ej, wreszcie wiemy, kto jest e, kierowcą busa bojowego. O, bananek. Pewnie on będzie tym dziwnym skinem. Pieścio!
Głupi Flanders.
Czyli wreszcie są towarzysze? Tak. Towarzysze. Nie. Brawo. Za połączenie brawo. Na sto procent kupujemy karnet bojowy.
Co to, co to za broń? Jest! I dwa młyny! Nie. Kominy! O. To nie było śmieszne.
Głupi pilot. Pewnie temu prostakowi bez uczuć wyczerpały się baterie.
Po,
Homer, w radiu mówią, że jeśli ktoś znajdzie świecący odłamek, ma wezwać policję. To kosmiczny nuke zostanie potężny i zabójcą szeptał.
Coś tam, coś tam, potężny bla bla.
Oczywiście, Homer.
I, i.
Nie!
I to się nazywa moc.
Nie! Aha.
Uuu, a to ci niespodzianka. No dobra, Homer, zrób to, czego nie robisz w pracy. Skup się. I to się nazywa pilot.
Czy to odłamek? I co ty wyprawiasz z moim salonem?
Um.
Ulepszam go, przetestuj kanapę.
O, jest miękka, ale wiesz, że nie lubię obcych technologii w domu.
Marge, z tym pilotem mogę zamienić całe Springfield w raj, skończyć z paleniem opon, ocalić lokalne dziennikarstwo, zrobić coś super dla wszystkich.
Ale czy potrafisz podejmować dobre decyzje i...
Mhm.
Hmm?
Wow.
O, zaszalej!
Zachowam ten trik na później, skarbie. <laughs> Ale na razie mam urządzenie, którego nie rozumiem, dyplom z liceum, na który ledwo zasłużyłem i zerową świadomość własnych możliwości. Idę stworzyć prawdziwą nirwanę!
I to się nazywa prawdziwa determinacja! Nie to co w Undertale!
Dzięki, Homer! Dziękuję, dobry panie. Syrop czekoladowy? Marzenie strażaka, dzięki, Homer!
Polej mi kufel zmrożonego cukru, Moe. Upiększanie miasta wzmaga pragnienie.
Homer, kiedyś prędzej urwałbym sobie głowę, zanim bym to powiedział, ale to na koszt firmy. To fantastyczne, że mój kibelek ma teraz nieskończone zapasy papieru.
Co?
Mam mnóstwo pomysłów. Patrzysz może czasem w niebo i myślisz sobie, skoro księżyc jest z sera, to czy można go roztopić i polać nim wielkie naczosy?
Nie popisuj się za bardzo, stary. Jakieś cwaniaki spoza miasta cię szukają. Mówią, że to odłamko coś tam może być niebezpieczne.
Nie mów im, że tu jestem!
Nie martw się, zająłem ich jednym z twoich ulepszeń. Hej, te przekąski się ruszają!
Bo...
Tak, to precle samokarmiące. Otwórz buzię, a same do niej wskoczą.
A. To jest jednocześnie i fajne, ale też straszne, bo one mają oczy i buzię. <sighs> Ładowanie. To chyba na wszystko. Ale zobaczymy. No. Początek za pięć godzin. Ciekawe, czy Migato już wszedł. I na tym się żegnamy. Do widzenia.